No i to jest w zasadzie wszystko, ale na zakończenie chciałbym jeszcze powiedzieć o projektach na przyszłość. Pierwszy projekt to jest piąta edycja konferencji o problemie zła. Często się mówi, skoro Bóg jest taki dobry, to skąd się wzięło zło na świecie? No i to jest problem. I to nie tylko teologiczny, ale także naukowy. Bo zło moralne jest problemem teologicznym, ale zło fizyczne obecne w świecie można także spróbować rozważyć z perspektyw naukowych. I możemy spróbować się nad tym zagadnieniem pochylić, bo często, zwłaszcza w takich prostych, a powiedziałbym nawet mocniej prostackich argumentach teologicznych się pojawia, a gdzie był Bóg, kiedy tam nasi biedni rodacy umierali w obozach koncentracyjnych, albo coś tam takiego, tak? Projekt być może na rok 2020. Kolejna rzecz to jest też bardzo ciekawe zagadnienie w kontekście i nauki, i religii, czyli problem cudów. Najczęściej w taki dość prostacki sposób rozumie się cuda jako złamanie praw natury albo ewentualnie zawieszenie praw natury. Czyli Bóg coś ustanawia, a później sam to łamie, albo sam nie bierze tego pod uwagę. Jest to dość ciekawa koncepcja cudu. Ja Państwu spróbuję przedstawić troszeczkę inną, z takiej perspektywy właśnie kreacjonizmu ewolucyjnego. Już od dłuższego czasu nad tym myślę. Mam nawet, tak powiem, wpisany w swój kalendarz, że w miesiącu kwietniu tego roku zabiorę się wreszcie za pisanie artykułu na temat koncepcji cudu naturalistycznego i mam nadzieję, że napiszę ten artykuł, więc jeżeli napiszę ten artykuł, no to będę miał gotowy materiał i może nie będzie to rok 2021, tylko na przykład na jesień 2019 i wtedy edycja szósta stałaby się piątą, a piąta stałaby się szóstą. Tak, wszystko się zmienia. Jakby niektórzy powiedzieli, płynna nowoczesność czy coś tam takiego dziwnego. Ale to są te dwa projekty. Jest też projekt trzeci, mianowicie taki dość ambitny. Jak Państwo zauważyli, tutaj na tym krześle stoi taki profesjonalny rejestrator audio, a ja też gadam do mikrofonu, który mam przypięty w klapie. To nie jest przypadkowe. Mianowicie dlatego mamy tutaj taki sprzęt, że w kwietniu lub maju tego roku pojawi się kanał z podcastami o nazwie Nauka i Religia na Apple Podcast.
Między innymi też na innych serwisach podcastowych. Co to podcasty? To takie nagrania audio, że można sobie posłuchać na przykład z komórki jadąc samochodem. YouTube'a się gorzej ogląda, zwłaszcza jak się jest kierowcą, więc stąd ten pomysł na kanał podcastowy. I tutaj właśnie takie rzeczy, czyli na przykład ta czwarta edycja, która właśnie kończymy, też się pojawi jako pewien cykl takich mini audycji. Pojawi się też pierwsza edycja, którą już mamy nagraną. Niedawno się ona odbyła w Gdańsku, chyba w najbardziej nowoczesnym i takim wysokim budynku gdzieś tam w Gdańsku, że tam nawet Hel można było zobaczyć. W takiej sali przeszklonej, mega nowoczesnej. I też tam miałem mikrofon i ten rejestrator, więc pierwsza edycja się też pojawi. Gdzieś tam nad morzem też na przełomie maja i czerwca będziemy robić drugą edycję, która tu się odbyła z 2 lata temu, więc ona też się pojawi jako nagrania podcastowe, więc będzie sporo materiału też do słuchania. Oczywiście te wszystkie nowe rzeczy się też pojawią. Oczywiście nie będzie slajdów, ale też głupio się slajd ogląda, jak się jedzie samochodem, tak? Albo na przykład przekopuje ogródek, czy coś takiego robi. Wtedy podcasty są fajne. Ja ostatnio dużo słucham takich anglojęzycznych podcastów, żeby sobie się cały czas osłuchiwać z językiem angielskim. No i robię to najczęściej, jak jadę samochodem, tak? Więc na kanały YouTube'owe niestety czasu nie mam. Zresztą, jak mówią fachowcy, podcasty idą w górę, a wideoblogi idą w dół, więc lepiej inwestować w kanały podcastowe. I jeszcze jeden slajd na koniec. Czyżby? O, przestał działać. To czas, znaczy się bateria się wyczerpała w pilocie. Ok, czy już nie mam władzy? Bo kto ma pilota, ma władzę. Ok, ostatni slajd będzie z ręki, mianowicie, chyba że ktoś miałby jakieś ciekawe pytanie, a może być też nieciekawe. Mamy 7 minut na to, więc tylko proszę mnie nie pytać o istotę bytów transcendentnych, tak? W jakimś systemie metafizycznym, bo najprawdopodobniej nie odpowiem.
To właśnie mi się nasuwało.
Tak. <laughs> No.
Tak króciutko, w którymś momencie wspomniałeś o V wieku, ojciec Kościoła, który tam wysnuł wątpliwość, co się stało z tą wodą.
Tak.
Czy to znaczy, że on wówczas prowadził dialog z kreacjonistami? Czy to był czas, kiedy już takie nurty się pojawiły?
Wtedy wszyscy byli kreacjonistami, tak?
Okej.
Czyli wszystkie osoby religijne są kreacjonistami. Tylko tyle, czyli oni, kreacjonizm twierdzi tyle, że Bóg jest tym, który stworzył świat, tak? Tylko niektóre wersje kreacjonizmu twierdzą, że to się odbyło tak, jak zostało opisane w Biblii literalnie, czyli To było w poprzednich edycjach, ale co oni przy okazji twierdzą?
A, okej.
To znaczy, że wiedzą wszystko, tak, na temat stworzenia. To zostało zapisane, my wiemy wszystko, dokładnie wiemy, jak się to odbyło i zawsze takie pytanie mi się nasuwa, kto jest tym, kto wie wszystko? Kreacjoniści fundamentalistyczni czy Bóg? Więc oni twierdzą, że wiedzą wszystko o stworzeniu, bo tak to zostało zapisane. Wszyscy byli kreacjonistami, tak? Tylko że wtedy tych frakcji nie było, ale się zaczęli zastanawiać, bo Augustyn też jakby po spotkaniu z takim ruchem manichejskim, to jest taka tam herezja od Maniego, takie pomieszanie z poplątaniem, trochę jakichś koncepcji naukowych, trochę jakichś dalekowschodnich, trochę chrześcijaństwa. I on był kiedyś fanem Maniego, ale on zauważył, że w tych koncepcjach Maniego wszystko to, co tam się zostało wepchnięte jako jakieś takie naukowe rzeczy, no to totalnie nie grało z nauką z jego czasów, tak? Czyli nijak to się miało do nauki jego czasów. I on dlatego odrzucił koncepcję Maniego, to co później zostało uznane za herezję i tak dalej. Ale on też miał taką świadomość, że jeżeli my będziemy w chrześcijaństwie robić dokładnie to samo, co robił Mani, czyli weźmiemy jakieś pseudonaukowe koncepcje, zaczniemy to wpychać do koncepcji teologicznych, to ci, którzy faktycznie znają naukę, się od religii odwrócą, tak? Więc on dlatego podał tą regułę taką interpretacyjną, żeby jeżeli mamy dobrze potwierdzone prawdy naukowe, a Biblia literalnie czytana mówi nam co innego, no to spróbujmy wyciągnąć z tego tekstu jakieś przesłanie teologiczne, a nie czytajmy tego, że tam dłubał jakieś dechy i smołą smarował, tak? Bo to nie jest potrzebne do zbawienia, że ktoś tam z jakichś dech złożył jakąś tam arkę posmarowaną smołą. To w kontekście, nie wiem, historii zbawienia nie ma żadnego znaczenia, tak?
To smołę znali w tamtych czasach?
No nie wiem, może... Tak? Wszystkie osoby, które się zajmują filozofią przyrody, czyli także przy okazji relacjami nauka-wiara, oni wszyscy są kreacjonistami ewolucyjnymi. Twierdzą, że to jest jedyne sensowne stanowisko kreacjonistyczne. Wszystkie inne są do podważenia, tak? Kreacjonizm ewolucyjny nie, dlatego że on mówi, że nauka jest fajna, tak? I to, co Bóg mówi, jest fajne. Więc tutaj nie ma jakichś wielkich rzeczy, tak? A wszystkie inne koncepcje jakby deprecjonują nauki. Na przykład nie wierzą, że coś tam mogło się wydarzyć, bo w Biblii jest inaczej napisane, mimo że to jest przepisane z mitów babilońskich i są de facto nie wprost jakimiś tam politeistami z tamtego rejonu Morza Śródziemnego, tak? Więc chodzi o to, co Bóg ma nam do powiedzenia o sobie i o tym, kim my jesteśmy, w jaki sposób możemy wejść z Nim w relacje i tak dalej, i tak dalej.
A, no właśnie, no i oczywiście to, co też mówiłem na pierwszej edycji, że przynajmniej czterech ostatnich papieży się wypowiadało na temat teorii ewolucji, że okej, nie ma problemu, żeby człowiek powstał w wyniku koncepcji ewolucyjnych, że to nie jest jakieś tam urąganie godności człowieka, czy coś takiego, co tam twierdzą ci kreacjoniści fundamentalistyczni, czy kreacjoniści naukowi, czy z jednej strony kreacjoniści młodej ziemi, starej ziemi i tak dalej. Więc tutaj jakby z tym nie ma problemu, tylko tyle, że problem pojawia się wtedy, jeżeli ktoś się na przykład mocno wdraża, bawi takimi klockami, tak, Arka Noego, 1000 puzli, tak i tak dalej, i się tak przyzwyczaja do takich prostych narracji o świecie niezmiennym, no i później ciężko mu jest z takich narracji wyjść, bo łatwiej zbudować, tak powiem, arkę z klocków Lego, niż nauczyć się mechaniki kwantowej, nie? Więc jest taki trochę antyintelektualizm. Tak? Pomijamy, że tak powiem, wyniki nauk ścisłych, a trzymamy się czegoś prostego, co jesteśmy w stanie łatwo zrozumieć. Tak? Ale nie jest to dobra reklama dla chrześcijaństwa w ogólności, tak? Bo wtedy chrześcijaństwo odcina się od całego wielkiego nurtu kulturowego, który się nazywa nauka. I wtedy się stajemy jakimś tam takim zaściankiem totalnie nie wiadomo jakim, więc... Czyli jeszcze raz ten sam slajd, nagłówek o... Czyli bardzo dziękuję za uwagę i na pewno do usłyszenia niebawem. Mam nadzieję, że jak ten kanał powstanie, to jakoś uda mi się go rozreklamować. Może chociażby jakąś... Okej.